Widzowie, rozpoczynamy znowu serię pogromców sekretów. Piszcie mi w komentarzu wszystkie sekrety, jakie znacie, wszystkich gier w Robloxie, jakie znacie. I zrobimy pogromcy sekretu, będziemy wchodzili na Brookhaven, może Livetopie, albo jakieś inne symulatory, jakieś tajkuny, jeżeli znacie jakieś sekrety, to zrobimy, wracamy z serią Pogromcy Sekretów, więc mam nadzieję, że będziecie subskrybować, lajkować, a dzisiaj sprawdzimy sobie sekrety, które zawsze były odblokowywane, albo powinny zostać odblokowane już niedługo, albo już powinny być, ale których nie ma, więc no przejdźmy sobie teraz do Brookhaven. Pierwszą rzecz, która powinna zostać dodana na wakacje, jak na razie wiemy, zostały dodane samochody, wszystkie, które ogólnie, o, tutaj, wszystkie, które były eventowe, więc mamy tutaj eventowe samochody, ale jeszcze co powinno być i nie widzę tego. To jak sobie weźmiemy i pojedziemy w jedno miejsce, nie wiem, czy to zostało dodane, nie sprawdzałem wam powiem tego, a powinienem to sprawdzić chyba w pierwszej kolejności, jak tylko wszedł update, czyli... Yy, czy jest zrobiony zjazd wakacyjny? No właśnie. Czy jest zrobiony zjazd wakacyjny, czy zapomniał? No nie wierzę! To już jest miesiąc wakacji, a tu nadal nie ma zjazdu. Czemu on zapomniał o tym zjeździe? On był co roku, ludzie o nim pamiętali. Bawili się, bo to był zjazd. Nie ma zjazdu. I mnie to zastanawia. Mnie to męczy. Czemu nie ma zjazdu na Brookhaven R P? No, nie wiem, czy pamiętacie, napiszcie w komentarzu, jak pamiętacie, tutaj był... Oj, co się ze mną dzieje? Dobra, tutaj był zjazd i mogliśmy z tym zjazdem zjeżdżać yy, i mogliśmy skakać w niebo, był troszeczkę zbugowany, ale był co wakacje i zawsze każdy czekał na ten zjazd, a go nie ma. No jestem lekko zawiedziony. Jestem lekko zawiedziony, tak jakby kam. W ogóle ostatnio także pokazywałem pająka. I kilka osób nawet na moim materiale znalazło pająka, kilka osób samo szukało pająka, więc gratulacje dla tych, co znaleźli pająka, gratulacje. Dla tych, co się nie udało, no to może się zaraz uda jeszcze raz. Ja niestety jestem ślepy i pająka jak znaleźć nie potrafiłem. Tak nadal nie potrafię. No. O nie, znalazłem! O, teraz znalazłem, patrzcie, mam. No i pamiętajcie, pająk się pojawia w, tu w całej miejscówce, w różnych miejscach. Znalazłem pająka! Hihi. Tu jest teraz. I wcale go tu nie stawiałem. Naprawdę. No, więc y, czemu on zmienia pozycję? No wiadomo, pająki lubią zmieniać pozycję i ten, ale czemu akurat ten zmienia pozycję, a nie jest stabilny w miejscu? Nie wiem, ale wy możecie się dowiedzieć. Dobra, idziemy jeszcze do kolejnego miejsca, do którego powinniśmy iść. To czyli pod tutaj, pod głazem. Także nie sprawdzaliśmy tego, czy w tym update'cie coś się teraz tutaj stanie. No i trzeba to chyba sprawdzić, co nie? No dobra, idziemy sobie teraz tu. Yy, tu mamy dalej to przejście, z tego co pamiętam, tak. W ogóle, co tu jest?
Wygląda to bardzo dziwnie, ale dobra. Niech będzie. Tu mamy w ogóle jeszcze dalej jakieś przejście. I tu taką po prostu kładkę, dobra. Może wróćmy. To jest bardzo dziwne, czemu tak to wygląda, ale dobra. Wracamy tutaj, a tu nic nie ma. Sprawdzimy jeszcze, jak już jesteśmy. Okej, nie, to jest po prostu wjazd do góry. No dobra, no to czas teraz tak. Tym wejściem tutaj. Okej, wchodzimy. Teraz tak, nie sprawdzaliśmy tej miejscówki, ale czas najwyższy sprawdzić i... No niestety, update nic nam nie przyniósł. A kamień się przesuwa. I o co chodzi? I słychać, jak kamień się nawet przesuwa. Nie wiem, o co chodzi, cały czas to jest, no mamy jakieś możliwości. Czemu, jak, co, nie wiem. Trzeba to wszystko będzie wyjaśnić. A się dzieje naprawdę grubo w ogóle to wszystkim. Dobra, mamy jeszcze wakacje. To na wakacje powinno być kilka rzeczy jeszcze. Ale czy są, czy będą? No właśnie. Na pewno mamy szkołę. Na wakacje myślę, że w szkole też powinno być coś, na przykład, że, że, że jest zamknięta chociaż powinno być, no. A nie ma nic takiego, no. Są w końcu wakacje, no to po co szkoła? Po co mi tu szkoła? Alarm włączę, wchodzi wszyscy. Dobra. Meeting. I teraz ja przemawiam do was. Drodzy widzowie, zostawcie łapkę w górę. <laughs> No właśnie. I mam nadzieję, że już wszyscy mają łapkę w górę. Macie łapkę w górę? Pochwalcie się w komentarzu, czy macie łapkę w górę. Dobra. I teraz tak, pamiętajcie także, piszcie sekrety w każdej jakiej grze tylko znacie. Ja będę je sprawdzał, testował. Pogromcy sekretów wracają. Dobra. Dobra. Mm, I na razie tu nic nie ma. Czy tu też nic... Nie, to powiem wam tylko tyle, że naprawdę dla mnie jest cały czas dziwne to, że co co wakacje robił tamto miejsce, to teraz po prostu nie ma nic na wakacje. Taki update, który teraz dodał, jest to typowo potrzebuje więcej robuxów, ale halo, dodaj coś za to, to jest takiego fajnego, jakiś sekret, coś, bo jak na razie to jest Lipton. Na przykład, czemu nie chce dać żadnego kodu? Żadnego nowego kodu, żadnego. Powinien dać jakiś nowy kod. Patrzcie, na przykład no mamy tutaj, tak, tu by wiem, pamiętam, że kiedyś był kod, teraz już nie ma, ale no powinien moim zdaniem tu być jakiś nowy kod do oglądnięcia sobie filmu. Bookstore was here i no nie ma na... No męczy mnie to, męczy mnie to, że update'y są takie średniawe. Ja widziałem, ogólnie czytałem, że wam się słabo podobały yy, ostatnie update'y, ponieważ były typowo robuxowe.
Tu widzę też nic nie ma. Mm, tu też widzę nic nie ma. O, tutaj coś mi wyrzuciło. No, no, były totalnie robuxowe. Ja rozumiem was, że jesteście źli, że halo, halo, ale Mendi, ale to jest skok na robuxy. No właśnie mnie też to męczy, że ej, halo, ale no powinien zrobić coś nie tylko na robuxy, tak? No, są tu miejscówki, ale nic w nich nie pododawał. A może w ta miejscówka? Ona jest tu bardzo długo, a nigdy nic w niej nie było, dobra? I no nie, patrzcie, nadal pusta. No, zastanawiam się, kiedy on zamierza na przykład takie puste miejscówki jak to uzupełnić w coś. Jest kilka takich miejscówek, zastanawiam się, czemu on tego nie chce uzupełnić. Na przykład tak jak chyba tu możemy podjechać. Dobra. Okej. Dobra, podlecimy sobie tutaj. Okej. No, brakuje mi także, widzowie, jakiegoś nowego, dużego apartamentu, bo ostatni dom prezydenta, no był już troszeczkę, już troszeczkę ma, już jest troszeczkę stary, ale no brakuje mi, żeby wprowadziło troszeczkę nowości, coś nowego, dużego. Ten Game Pass jest naprawdę drogi i myślę, że w te Game Passy, które kosztują więcej niż czterysta robuxów, powinien bardzo często aktualizować i o nie dbać, bo na przykład wprowadzenie Game Passa, który kosztuje chyba tysiąc dwieście robuxów, jak dobrze pamiętam, ten Estate, no to tak naprawdę wprowadzenie bardzo dużo estate'ów, no to myślę, że to byłby obowiązek za taki drogi Game Pass, tak? Yy, no to troszeczkę to obowiązek moim zdaniem to powinien być. No tutaj mamy naprawdę fajne miejsca. A tu możemy zamknąć? <gasps> Ale jak ja teraz wejdę? Ej, nie! Ja teraz nie wejdę do środka! No nie gadaj! Jak ja teraz wejdę do środka? Przecież tu nawet nie widać dziury. Ale ja nawet nie wiedziałem, że tak może być. Dobra. To tu możemy wejść sobie tyłem. Jesteśmy w sekrecie. Jesteśmy z powrotem, dobra. Ja nawet nie wiedziałem, że tak można zrobić, że można tu wejść. No, patrzcie, bo na przykład tu nie ma tu nigdzie guzika do zamykania. I tu nawet nie widać, że to jest, co jest, dobra. To jest ciekawe, ale no ja czekam, jak napiszecie sekrety w każdej grze możliwej i ja będę je sprawdzał, czy są prawdziwe, czy nie.